Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Skoda Gadać. Mówiłem, że to będzie ostatni film w ostatnim odcinku, ale zrobiłem jeszcze jeden. Zrobiłem wam takie podsumowanie roku, w sumie poniekąd sobie, ale także zrobiłem to dla was, żebyście widzieli, jak kanał się zmienił w przeciągu dwa tysiące dziewiętnastego, jakby po połowie działalności w osiemnastym roku i jak to się przełożyło na dwa tysiące dziewiętnasty i jakie są prognozy na dwa tysiące dwudziesty, bo YouTube nam też to tam troszeczkę wyliczył. I przejdźmy sobie od samego początku, że ja bym bardzo chciał wam podziękować za, za to, że jesteście, za to, że się rozwijamy, za to, że się angażujecie w ten kanał. Naprawdę jest mega, mega robota, więc jest piona, piona dla was jak najbardziej żółwik. Zbliża się nowy rok, także chciałbym wam życzyć, żeby wam się wszystko udało, żeby wasze wszystkie motoryzacyjne marzenia się spełniły, żeby to, co chcecie osiągnąć, było jakby w zasięgu tej waszej ręki, waszego portfela oczywiście też, żeby wszystko, wszystko co chcecie, żeby wam się po prostu spełniło, żebyście, żeby te wszystkie jakby te treści, które ja publikuję, może były na taką na miarę waszych oczekiwań. Też wam tego życzę, żeby wszystko, wszystko tam się udało. A my już przechodzimy teraz do typowego podsumowania, jak to wszystko wygląda. Ale jeszcze zanim, to zostawcie subskrypcję, pamiętajcie, ponieważ zaraz jak przejdziemy przez całą analitykę, to wam powiem coś o subskrypcjach, które wpłynęły, które nie wpłynęły. Także zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. I tak, ja sobie przygotowałem taki, takie zestawienie. Mam, w końcu mam taką teczkę, że nie będziecie na mnie krzyczeć, że już nie mam teczki, że mam gołą kartkę. Um, I podzieliłem sobie to na analitykę dwa tysiące dziewiętnaście i analityka dwa tysiące osiemnaście. Będziemy robić sobie porównanie, jakie to są liczby, jak to się zmieniało. E, idźmy od początku. Wyświetlenia. W dwa tysiące dziewiętnastym to sto pięćdziesiąt przecinek siedem tysiąca wyświetleń. E, mówimy o wszystkich filmach. E, tutaj jest jakby to odliczone, to kliknięcie przez kogoś dwa albo trzy razy na film. E, każdy jest policzony to jako, jedna, jako jedno konto, które kliknęło w dany film. Jest to bardzo fajny wynik, bo w porównaniu do dwa tysiące osiemnastego roku było to siedem i pół tysiąca wyświetleń. Więc zrobiliśmy tutaj naprawdę mega, mega postęp. Naprawdę, dwudziestokrotność tego po prostu, co było, osiągnęliśmy teraz, więc jest bardzo fajnie. Czas oglądania w godzinach. Ważne, że w godzinach. dwa tysiące dziewiętnasty to siedem i pół tysiąca godzin. siedem i pół tysiąca godzin. Tam w minutach to to się przelicza na czterysta tysięcy, czterysta pięćdziesiąt coś tysięcy minut. czterysta sześćdziesiąt prawie. Jakoś tak. Ale w porównaniu do dwa tysiące osiemnastego y, były to sto trzydzieści trzy godziny. Nie tysiące, sto trzydzieści trzy godziny. Więc y, mamy przestrzał o ponad trzysta tysięcy y, Ponad, więcej, trzysta coś tysięcy godzin, no to, to jest naprawdę bardzo duża liczba. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż takie tutaj liczby generujemy, takie wyświetlenie, takie czasy oglądania, naprawdę nie wiedziałem. Przejdźmy teraz do subskrypcji. W dwa tysiące dziewiętnastym zdobyliśmy siedemset osiemdziesiąt dwie subskrypcje, na moment kiedy to nagrywam jest osiemset osiemdziesiąt. I w porównaniu do dwa tysiące osiemnastego roku mieliśmy wtedy dziewięćdziesiąt osiem. dziewięćdziesiąt osiem w przeciągu pół roku. Czyli jakbyśmy chcieli nawet teraz ten, te wszystkie liczby, które sobie powiedzieliśmy, podzielić na pół, to wyświetlenia mamy i tak nadal wyższe, bo jak sto pięćdziesiąt tysięcy podzielimy na pół, to nam wyjdzie, no właśnie, widzicie ile nam wszystko wyjdzie. Wam jakby teraz tutaj rzucam po dwóch stronach tabelkę dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dziewiętnasty, będziecie widzieli jakby półroczne takie zestawienie, żeby wam to wszystko się tutaj pokryło, ale tak samo jest z czasem oglądania i tak jest większy i subskrypcji i tak nadal jest więcej niż w przeciągu pół roku poprzedniego roku. Następnie zasięg filmów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wszystkie filmy wygenerowały jeden przecinek cztery miliona zasięgu, czyli jeden przecinek cztery miliona osób było w stanie zobaczyć nasze filmy, było w stanie w nie kliknąć, mogło to zrobić, ale tego nie zrobiło. W dwa tysiące osiemnastym roku było to pięć i pół tysiąca takiego jakby zasięgu, czyli pięć i pół tysiąca osób mogło jedynie zobaczyć nasze filmy. jeden przecinek cztery miliona względem pięć i pół tysiąca, no jest jednak różnica. Naprawdę jaram się, jak patrzę na te statystyki i to się jakby odzwierciedla w subskrypcjach też. Troszkę, troszeczkę. Moja chyba ulubiona sekcja, najlepsze filmy. I tutaj będą podane y, tytuły i wyświetlenia, jakie zrobił dany film. Jest ich dziesięć, zrobiłem sobie takie top dziesięć jakby tego wszystkiego. I w najlepszych filmach jest Skoda Skala, i to są dwa filmy, tam gdzie mówiłem, co oferuję i o tej szczerej opinii. Szczera opinia zrobiła dziewiętnaście tysięcy sto sześćdziesiąt pięć tysięcy wyświetleń. Znaczy, może tak, dziewiętnaście przecinek sto sześćdziesiąt pięć tysiąca wyświetleń, a y, o, co oferuję, czyli ten bardziej film, który Was interesował, dwadzieścia, dwadzieścia tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt siedem wyświetleń. To są dwie pierwsze pozycje, ale wziąłem je jako jeden, bo to jest tak naprawdę jeden temat. Po, po prostu ten drugi film jakby był odgrzewanym kotletem trochę, no ale trochę tego chcieliście. Drugi film. Różnica między jeden przecinek sześć M P I a F S I. Zrobił piętnaście tysięcy sto trzydzieści wyświetleń. Super. Różnica między jeden przecinek trzy M P I i jeden przecinek cztery M P I. siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt. Też super. Następnie yy, mamy Opel Vivaro, niepozorny bus. Nie sądziłem, że Opel wyskoczy tak mocno, bo zrobił siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt sześć wyświetleń. To jest nawet więcej niż jeden przecinek trzy M P I i jeden przecinek cztery M P I, jak teraz zauważyłem. No nieźle. Następnie różnica między jeden przecinek dziewięć S D I a jeden przecinek dziewięć T D I. pięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń.
Idźmy dalej. Skoda Felicia, historia zmiany wersji, czyli jeden z pierwszych filmów w tym roku, zrobił pięć tysięcy osiem, pięć tysięcy zero siedemdziesiąt pięć wyświetleń. Uff. Wow, naprawdę. I jeszcze mamy w tym wszystkim pięć powodów, dla których warto kupić Felicję. Zrobił cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć wyświetleń i ciekawe, ile osób z tego kupiło Felicję naprawdę. I mamy tu już ostatnie filmy. Zostały nam ostatnie trzy. Ym, jak wyregulować zawory w jeden trzy M P I zrobiło trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć. Też spoko. Z czego tam było dużo w Wielkiej Brytanii obejrzane z tego co widziałem, dlatego byłem, zostałem poproszony o dodanie napisów. Dodałem ich na połowie filmu, a resztę po prostu nie miałem czasu, więc muszę tam to zajrzeć. Yy, następnie Favorit versus Felicia, tam było nagrywane mm, te dane techniczne, nie nagrałem tej jakby kontynuacji tego, bo się Felicia już sprzedała i nie miałem po prostu takiej Felicji, żeby to zrobić, a chciałem zrobić taki test drogowy, no ale to wszystko jakby w czasie jeszcze mam, mam czas, żeby zrobić po prostu jakby drugą część tego testu. I to zrobiło dwa tysiące sto dwadzieścia trzy wyświetlenia. No i oczywiście ostatni test uszczelki pod głowicą, ten tester za siedemnaście złotych, dwa tysiące pięćset dwadzieścia pięć. I on też powinien być powyżej tej Favorit i Felicia. Ale tak to wyszło. Także naprawdę y, poza skalą i jeden sześć M P I to jesteśmy w tym przedziale do dziesięciu tysięcy wyświetleń. No i oczywiście jest wiele filmów, które mają po dwieście wyświetleń, po pięćset zaledwie. I tak to, tak to idzie, więc to nic z tym jakby nie zrobimy. Lecimy dalej. Teraz o, będziemy sobie mówić o tych subskrypcjach, jak to wygląda. Widzowie bez subskrypcji w całym okresie, czyli dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące, ten kawałek dwa tysiące osiemnastego, to jest osiemdziesiąt trzy i pół procent. Bez subskrypcji osiemdziesiąt trzy i pół procent. Więc jeżeli nie zo-, nie zostawicie subskrypcji, to ją zostaw, bo to jest bardzo ważne, to się wszystko potem wlicza. Aczkolwiek YouTube ostatnio ponoć bardziej patrzy na czas oglądania niż na subskrypcję, więc nawet jak ma się tysiąc, załóżmy tysiąc sto subskrypcji, ale ma się duży czas wyświetlania, to czas oglądania, no to wtedy jest lepiej niż mając sto tysięcy subskrypcji, na przykład mieć mniejszy czas oglądania. Tak to wygląda. Za to subskrybentów jest, jak to można łatwo wyliczyć, szesnaście przecinek jeden procent, ale zostaje nam jeszcze zero przecinek cztery procent nieznanego pochodzenia. Nie wiem, jak to tutaj określić, bo albo ktoś ma subskrypcję, albo jej nie ma, nie da się być pomiędzy. Tak jakby. Tak to wygląda. I ostatnią rzeczą, którą mam ze statystyki, którą chciałem Wam tutaj powiedzieć, to jest wiek widzów. Zdziwiło mnie to, bo nie, nie wchodzę w statystyki, mnie to po prostu nie interesuje na tyle, żeby... Ja patrzę tylko jakby na subskrypcje i na wyświetlenia mniej więcej filmów, ale nie zaglądam zupełnie w takie statystyki demograficzne.
Zdziwiło mnie, że nie ma żadnego widza w przedziale trzynaście siedemnaście lat. Ale YouTube jest zakłamany akurat, bo często ludzie mają konta zakładane przez rodziców e, i dzieciaki oglądają, a mają wpisane coś więcej. Ale tutaj mamy zero procent, dosłownie nawet nie ma żadnego ułamka procenta e, w tym przedziale. osiemnaście dwadzieścia cztery to trzydzieści trzy procent, trzydzieści trzy przecinek dwa procent nawet, żeby być dokładnym. dwadzieścia pięć trzydzieści cztery to trzydzieści trzy przecinek dziewięć procent, trzydzieści pięć czterdzieści cztery to dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć procent i czterdzieści pięć pięćdziesiąt cztery to trzy procent. Starszej widowni już nie mam, czyli pięćdziesiąt pięć plus nie występuje na mojej widowni stałej, przynajmniej która posiada subskrypcję. No, tak to wygląda. I mogę wam jeszcze tylko powiedzieć, że no wiadomo, filmy są najczęściej oglądane w Polsce, bo jest jednak polskojęzyczny kanał, więc to jest osiemdziesiąt trzy przecinek trzy procent wyświetleń, wyświetleń w samej Polsce. A szesnaście przecinek siedem procent to Czechy, Niemcy, Słowacja i Wielka Brytania plus inne kraje, bo wiadomo, to są jeszcze takie składowe, że są bardzo małe procent, na przykład zero przecinek jeden procent jest w Algierii. Więc y, okej, okay, niech tak będzie. No i tak się przedstawia jakby nasz rok dwa tysiące dziewiętnasty. W nowym roku poznacie cały zarząd, ponieważ teraz, jak wiecie, cały YouTube się mój przekwalifikował z jednej osoby, czyli mnie, nawet z dwóch osób, którą byłem ja i Daniel, się przekwalifikowaliśmy na pięć osób. Więc poznacie wszystkich w trakcie, część już znacie, te osoby jakby występowały na filmach, więc będzie tylko dla mnie to formalnością po prostu, żeby każdy wiedział, kim jest dana osoba i coś tam o sobie powiedziała. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Wyszedł jedenastominutowy film, myślałem, że wyjdzie krócej. Bardzo Wam wszystkim dziękuję jeszcze raz za osiemset osiemdziesiąt subskrypcji. Na ten moment lecimy do tysiąca. Będziemy się rozwijać, będziemy się tylko rozwijać. Naprawdę jestem mega zajarany, że ten kanał w jakiś sposób w ogóle y, idzie, ciągnie i mimo mocnych upadków parokrotnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku doszliśmy do końca tego roku i ten kanał nie jest zamknięty. Naprawdę mnie to, mnie to cieszy, że to się wszystko kręci. Dzięki za wyświetlenia, dzięki czas, za czas oglądania, jeszcze raz za subskrypcję. I co ja mogę powiedzieć? Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku i widzimy się w dwa tysiące dwudziestym przy kolejnych filmach i przy projekcie Felicji. Projekt Felicja. Nie będzie to jeszcze Felicja dla widzów, ponieważ ja chcę zrobić najpierw Felicję taką dla zarządu, dla, dla nas, żebyśmy wiedzieli, co możemy dokładnie zrobić z samochodem, jak, jak, jak stoimy z takim, nie wiem, jakby sensem, czy możemy to robić, czy mamy na to jakieś predyspozycje, czy nie. Bo jeżeli okaże się, że już dla widza nie będzie predyspozycji, to wtedy nie, nie zrobimy takiego samochodu my sami, tylko po, jakby posi-, będziemy się posiłkować jakimiś firmami zewnętrznymi. A ja Wam jeszcze tylko tak powiem na końcu, już taka ostatnia minutka dla mnie dosłownie, że od stycznia albo od połowy, albo od początku lutego, jakby połowy stycznia albo początku lutego startuje sklep Skoda Gadać. Pierwszą koszulkę macie już tutaj. Ja sobie już teraz jakby zamówiłem, testuję sobie nadruki, ale mówię Wam, jest, jest spoko. Um, ceny będą na takim sklepie, ja otworzę taką specjalną stronę internetową, przez którą będzie dostęp zawsze z każdego filmu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Będziemy sobie tam, będziecie mogli tam sobie zobaczyć wszystkie produkty i je zamawiać po prostu. Ceny nie będą może jakieś najniższe, ale liczy się dla mnie jakość, a nie ilość, więc jeżeli nawet ktoś zamówi jedną koszulkę, to będzie lepiej niż jak zamówi to piętnaście osób, bo e, będzie dobra jakość tych koszulek. Naprawdę nadruk jest bardzo wysokiej jakości, nie spiera się, a o to chodzi, a nie, nie chcę testować na Was jakby produktów. Także jeszcze raz żegnam się, bo już znowu przedłużam. Dzięki bardzo, do zobaczenia i cześć!